Witamy w kolejnym odcinku słuchowiska Strefa Cienia. Dziś opowiemy o nielegalnym wykorzystywaniu własnych obywateli do wątpliwych moralnie eksperymentów, w dodatku bez ich wiedzy. Będzie także garść informacji o tym, jak państwo próbowało przejąć kontrolę nad ludzkim umysłem i z jakim skutkiem. Zapraszamy do wysłuchania. Program M K Ultra, prowadzony przez C I A w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzeci do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzeci, stanowi jeden z najbardziej kontrowersyjnych projektów badawczych w historii amerykańskich służb specjalnych. Jego głównym celem było zbadanie możliwości kontroli umysłu poprzez różnorodne, często nieetyczne metody eksperymentalne. W okresie zimnej wojny poszukiwano odpowiedzi na pytanie, czy ludzki umysł można złamać jak szyfr, a w teczkach oznaczonych kryptonimem M K Ultra gromadzono informacje o metodach, które nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego. Projekt rozpoczął się formalnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku pod nadzorem Office of Scientific Intelligence oraz Technical Services. Obejmował dziesiątki podprojektów realizowanych w różnych instytucjach, od uniwersytetów po więzienia. Kluczowym momentem w historii programu był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci, kiedy ówczesny dyrektor C I A Richard Helms nakazał zniszczenie większości dokumentacji. Jednak dzięki ustawie o wolności informacji F O I A w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku ujawniono około dwudziestu tysięcy dokumentów administracyjno-budżetowych, które pozwoliły zrekonstruować podstawowy zarys działań i skalę eksperymentów. Metody stosowane w ramach M K Ultra były niezwykle inwazyjne i kontrowersyjne. Obejmowały one podawanie substancji psychoaktywnych, szczególnie L S D, często bez wiedzy badanych osób, stosowanie hipnozy, deprywacji sensorycznej, manipulacji snem oraz elektrostymulacji. Wszystkie te techniki miały na celu osłabienie oporu psychicznego, zaburzenie orientacji i wytworzenie stanu podatności na manipulacje. Wyniki tych eksperymentów były niejednoznaczne, natomiast ich koszt etyczny okazał się ogromny, co zostało potwierdzone w późniejszych dochodzeniach. Przełomowym momentem w ujawnianiu prawdy o programie było przesłuchanie przed połączonymi komisjami Senatu trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Admiral Stansfield Turner potwierdził wtedy, że eksperymenty prowadzono bez wiedzy i zgody obywateli U S A i Kanady. Paradoksalnie, część dokumentacji ocalała dzięki odnalezieniu kopii zapasowych w dziale finansowym, mimo wcześniejszego zniszczenia głównych akt. Te zapasowe teczki subprojektów stały się kluczowym źródłem informacji o rzeczywistej skali programu.
Jednym z najbardziej tragicznych i dobrze udokumentowanych przypadków związanych z M K Ultra jest historia Franka Olsona, biologa z Fort Detrick. Podczas służbowego spotkania podano mu nieświadomie L S D, a dziewięć dni później wypadł z okna hotelu Statler w Nowym Jorku. Okoliczności jego śmierci pozostają niewyjaśnione. Hipotezy wahają się od samobójstwa przez nieszczęśliwy wypadek po bardziej złowrogie scenariusze. Przypadek Olsona stał się symbolem mrocznej granicy między eksperymentem naukowym a zbrodnią przeciwko ludzkości. Wbrew niektórym teoriom spiskowym, dostępne źródła wskazują, że program M K Ultra nie osiągnął swojego głównego celu – skutecznej metody kontroli umysłu. Projekt został ostatecznie zakończony właśnie z powodu braku satysfakcjonujących rezultatów oraz rosnących kosztów moralnych i finansowych. Jednak sama próba prowadzenia takich badań przez agencję rządową stała się inspiracją dla niezliczonych teorii spiskowych i dzieł popkultury, które często wykraczają poza potwierdzone fakty historyczne. Podsumowując udokumentowane fakty, program M K Ultra rzeczywiście istniał, łamano podczas jego realizacji podstawowe zasady etyczne, były ofiary śmiertelne, a znaczna część dokumentacji została celowo zniszczona. Dostępne źródła, w tym dokumenty odtajnione przez C I A, zapisy przesłuchań senackich oraz materiały historyczne potwierdzają skalę i zakres eksperymentów. Te potwierdzone fakty w połączeniu z lukami w dokumentacji tworzą przestrzeń dla spekulacji i legend, które czasem trudno odróżnić od rzeczywistości historycznej. Historia M K Ultra pozostaje przestrogą przed przekraczaniem granic etycznych w imię celów politycznych czy militarnych. Jeżeli odcinek wydał Ci się interesujący, to zostaw łapkę w górę i zostaw subskrypcję. Liczymy też na komentarze. Pozwoli nam to rozwijać się tak, aby treści i forma audycji były dla słuchaczy jak najciekawsze. Dziękujemy za wysłuchanie.